Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w tę niedzielę palmową. W ręku mam piękną palmę, bo przecież idę na mszę świętą Niedzieli Palmowej. Będziemy za momencik święcić takie właśnie palmy. Jedni mają większą, drudzy mają mniejszą. Ważne jest to, aby ta palma była znakiem tego, o czym mówi dzisiejsza niedziela. A jaki przekaz niesie ze sobą dzisiejsza niedziela, o czym uczy nas Pan Bóg dzisiejszej niedzieli, to usłyszycie za chwileczkę. Zapraszam Was, abyśmy zapoznali się z dzisiejszą Ewangelią. Dzisiaj jest taka podpowiedź, że warto byłoby przeczytać dwie Ewangelie. Będziecie je mieli dostępne pod tym filmikiem. Zapraszam do zapoznania się z dzisiejszym Słowem Bożym. Zatrzymałem się w drodze na mszę świętą, aby powiedzieć Wam kilka słów o znaczeniu i przekazie dzisiejszej niedzieli. Otóż, moi drodzy, dzisiejsza niedziela mówi nam o uroczystym wjeździe Jezusa do Jerozolimy. Jak z pewnością czytaliśmy w Ewangelii według świętego Marka, bo dzisiaj możemy usłyszeć ją na mszy świętej, Jezus wjeżdża do świętego miasta, wjeżdża na osiołku, gdyż jest to jedno z proroctw Starego Testamentu, co jest bardzo charakterystyczne.
Ludzie ówcześni Jezusowi, mieszkańcy Jerozolimy wiedzieli, kim jest Jezus Chrystus, że Jezus Chrystus uzdrawia, Jezus Chrystus wskrzesza, czyni cuda, więc bardzo cieszyli się. Ten oto, który czyni cuda, przychodzi do nas, będzie mógł nas uzdrowić, jak fajnie, jak pięknie. Wychodzili właśnie z palmami, aby Go przywitać. Tak jak my teraz wychodzimy z kwiatami do naszych gości, tak kiedyś ludzie wychodzili z gałązkami palmowymi, aby właśnie witać. Ewangelia też mówi, że rzucano płaszcze przed nogi Jezusa, rzucano płaszcze przed osiołka, na którym jechał Jezus Chrystus. Była to ogromna radość i wesele. I moi drodzy, tu pojawia się pierwsze pytanie, jakie powinniśmy sobie zadać dzisiejszej niedzieli. Jak my reagujemy na Jezusa Chrystusa? Jak my byśmy witali Pana, który by przychodził do nas, do naszego miasta, do naszych wsi, do naszych domów? Wyobraźcie sobie, włączcie sobie wyobraźnię i właśnie takimi oczyma wyobraźni pomyślcie sobie, co wy byście zrobili dzisiaj, gdyby właśnie Jezus wstępował do naszych miejscowości. I może jesteśmy tego zdania, że pewnie witalibyśmy Go, to by była wielka uroczystość, Jezus Chrystus przychodzi. Ale czy na pewno? Moi drodzy, zobaczmy, przecież w naszej codzienności mamy wśród nas Jezusa Chrystusa. Mamy Jezusa Chrystusa w sakramentach. To jest ten sam Jezus Chrystus, który 2000 lat temu wjeżdżał do Jerozolimy, był tak owacyjnie witany. Mamy Go na mszy świętej. W każdą niedzielę codziennie pojawia się na ołtarzu. Przychodzi do nas w osobie kapłana i czeka na nas w konfesjonale. Możemy Go adorować w Najświętszym Sakramencie w naszych kościołach. My tutaj w Ostrołęce możemy adorować Jezusa 24 godziny na dobę w parafii farnej. Jest zawsze, On czeka na nas. I moi drodzy, jak my reagujemy na tę obecność Jezusa Chrystusa? Czy naprawdę tak entuzjastycznie? Może marzenia mamy fajne, ale życie to wszystko weryfikuje. Dlatego Jezus bardziej pragnie tego, abyśmy żyli z Nim w dobrej relacji, abyśmy na co dzień cieszyli się z Jego obecności, nie tylko od święta i nie tylko w marzeniach, ale Pan Jezus chce, abyśmy codziennie czy co niedziela przychodzili do Niego z taką palmą, ale palmą naszych otwartych serc, palmą naszego otwartego umysłu i duszy na Pana Boga. Dlatego właśnie dzisiaj Jezus Chrystus zaprasza Ciebie nie tylko z palmą do kościoła, ale przede wszystkim z sercem do modlitwy, na niedzielną mszę świętą, na adorację. To jest, moi drodzy, pierwszy przekaz dzisiejszej niedzieli. Drugie znaczenie, drugi przekaz niedzieli palmowej, można powiedzieć, jest zupełnie przeciwny, bo już na mszy świętej usłyszymy moment samej męki i śmierci Jezusa Chrystusa. Usłyszymy opis najtragiczniejszych chwil z życia Jezusa Chrystusa, Jego sąd, droga krzyżowa, ukrzyżowanie, śmierć. Moi drodzy, zobaczmy, z jednej strony mówimy o ludziach, którzy witają Jezusa bardzo emocjonalnie, wiwatują na Jego cześć. To jest niedziela, a za kilka dni w piątek jest złość, jest krzyk, jest wzgarda i słowa na krzyż, ukrzyżuj go. To te same osoby. Co się stało, że w niedzielę oklaskiwali i mówili Hosanna królowi, a w piątek nie chcemy go, zabić go, ukrzyżować. Co się takiego stało? Co się stało, że tak się przemienili? Co się takiego stało? Moi drodzy, w dzisiejszej niedzieli Jezus zwraca nam uwagę również na nasze przemiany. I chciałbym, abyśmy tą dzisiejszą niedzielę poświęcili na rozważanie, jak dokonuje się nasza przemiana i czy ona się dokonuje. Jak wyglądała moja relacja z Jezusem Chrystusem jeszcze jakiś czas temu, kilka lat temu, w dzieciństwie, jak wygląda dzisiaj. Jeżeli widzimy progres, rozwój, to jest bardzo fajnie. Ale właśnie jeżeli cofnęliśmy się i być może z nostalgią wspominamy dni poprzednie, poprzednie lata, kiedyś mieliśmy dobre relacje, modliliśmy się, ufaliśmy Bogu, dzisiaj mamy z Bogiem pod górkę, to musimy sobie też zadać pytanie, co się stało? Jaka jest tego przyczyna? Bo jak znajdziemy przyczynę, to możemy znaleźć też lekarstwo.
Dlatego, moi drodzy, życzę Wam przede wszystkim odnalezienia dziś radości z życia Jezusa Chrystusa. Życzę Wam tego, abyście widzieli swój rozwój duchowy, a jeżeli widzicie, że utraciliście relację i więź z Bogiem, to życzę Wam znalezienia tego przyczyny i lekarstwa na to. Pamiętajcie, że prawdziwie szczęśliwy człowiek to ten, który jest przy Panu Bogu. I tego Wam z całego serca życzę. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.